W czwartek o godzinie 17 spotkania te będą prowadzili księża, ja z księdzem Michałem. Będziemy gromadzili się z dziećmi, by modlić się za chorych, za cierpiących, także w sposób szczególny za księdza Macieja i dzieci z misji w Afryce. Będziemy także podejmowali różne gry, zabawy zręcznościowe i wtedy oprócz tych czwartkowych spotkań raz w miesiącu w sobotę o godzinie 11 przy pomocy młodzieży naszej parafii, studentów, będziemy mieli warsztaty plastyczne, warsztaty fotograficzne, a także związane z tym, jak powstają filmy. I dzieci te będą pisały listy, wykonywały kartki i włączały się w akcje pomocy dla osób potrzebujących, szczególnie chorych i cierpiących. W tym roku pierwszą taką poważną akcją tej naszej wspólnoty będzie pomoc dla dzieci uczących się w szkole księdza Macieja Oparki w Zambii. Dzieci z Marzycielskiej Poczty i z Kółka Różańcowego pomogą przeprowadzić zbiórkę artykułów szkolnych. Zachęcam, żeby dzisiaj być może poszukać jakieś promocje w sklepach. Potrzebne są długopisy, ołówki, kredki, zeszyty. Wszystko to, co przydaje się dzieciom w szkole.
Tell me, what is your name?
My name is Papanjo. Dorka Mwenye. Lorraine Marquez. Emmanuel Gatobu. Benedict Kale. Godisaga. Anamar. Example. Rosie. Rose.
Zrobimy ogromną paczkę. Napiszemy list do księdza Macieja, do dzieci na misjach i wyślemy to statkiem, żeby na święta Bożego Narodzenia taki dar od naszej prawie że 8-tysięcznej parafii dotarł do tych najbardziej potrzebujących. Oprócz tego wejdziemy w stały kontakt z dziećmi na wózkach, z dziećmi chorymi. Będziemy do nich pisali listy, wysyłali kartki i cały czas przez rok będziemy mieli, cały rok na okrągło będziemy mieli z tymi dziećmi kontakt.
Paulina. Sopata Bani.
Remove your fingers from your mouth.
I.
Najlepiej znacie swoje dzieci, znacie ich możliwości. Może ktoś chciałby, żeby jego dziecko się rozwinęło. Zapraszamy, przyprowadźcie te dzieci w czwartek na godzinę 17 do salki tutaj przyparafialnej. A pierwsze spotkanie, warsztaty sobotnie będą w sobotę 17 września o godzinie 11. Zapraszam całą parafię, a także chętnych spoza parafii. Może ktoś mieszka niedaleko od naszej parafii, a chciałby uczestniczyć w tej akcji, w tym, co powstaje w naszej parafii. Zachęcam, żeby się do tego włączyć. A my pomyślmy o tym, jak zgromadzić przybory szkolne dla księdza Macieja Bartki, dla dzieci uczących się w jego szkole, w której jest kierownikiem, dyrektorem, można powiedzieć.